Firma Enamor jest obecna na rynku morskim od ponad 30 lat. Jesteśmy potencjalnym elementem łańcucha dostaw, jeżeli chodzi o projekt budowy morskich farm wiatrowych. My specjalizujemy się w systemach łączności, nawigacji, automatyki morskiej. Bardzo chcemy też wziąć udział w elemencie zabezpieczenia farm wiatrowych, które będą elementem infrastruktury krytycznej. Na dziś patrzymy na harmonogram realizacyjny projektu morskich farm wiatrowych i chcemy jak najlepiej wpisać się w potrzeby tego projektu. My jesteśmy od 3 lat członkiem konsorcjum Polska Trafostacja, którego liderem jest GSG Towers. W związku z tym mamy już jakiś punkt zaczepienia, jeżeli chodzi o technologie czy produkty specyficzne dla morskich farm wiatrowych. Natomiast oczywiście jesteśmy w kontakcie z firmami, które będą budowały farmy wiatrowe. Jedyny problem polega na tym, że nasz portfel ofertowy dotyczy nieco późniejszych etapów realizacyjnych. W związku z tym wydaje mi się, że tak naprawdę realny czas, kiedy my będziemy zdolni do podpisania umów z dwóch stron, to jest okres, myślę, że za 2-3 lata najwcześniej. My mamy 6 takich grup kompetencyjnych, które oferujemy na nasz rynek w różnych rozwiązaniach. To na pewno jest tak, to jest automatyka, to są elementy łączności, to są elementy oznakowania nawigacyjnego, to jest hydrografia, czyli wszystko, co ma miejsce pod powierzchnią wody, pojazdy autonomiczne do prac inspekcyjnych przy farmach wiatrowych, zarówno podwodne, jak i nawodne, oraz to, w czym chcemy się najbardziej specjalizować, czyli dedykowane produkty do zbierania i analizy danych, które mogą być potrzebne przy obsłudze farm wiatrowych, do wyznaczania pewnych wzorców użytkowania. My się w tym specjalizujemy, integrujemy sensory, tworzymy oprogramowanie, wymyślamy algorytmy, które dają informacje potrzebne do zarządzania skomplikowanymi konstrukcjami technicznymi.